Hej, cześć siemanko, to ja Gringo, no i witam was bardzo serdecznie w odcinku informacyjnym, więc bez zbędnego przedłużenia przechodzimy do odcinka. A więc niedawno wbiliśmy 100 subskrypcji, no i właśnie w tej sprawie jest ten odcinek. Pierwszą rzeczą, którą chciałbym zrobić, jest to serdeczne podziękowanie za wbicie tylu subów. No i bardzo dziękuję wam za to z całego serca. No i może teraz przejdźmy do drugiej sprawy, a więc druga sprawa jest związana z pierwszą, a dokładniej, jako że wbiliśmy 100 subskrypcji, chciałbym was bardzo serdecznie zaprosić na środowy live, który odbędzie się o 18:30 na moim kanale. Będą tam gry z widzami oraz konkurs właśnie z okazji tych 100 subskrypcji, więc jeżeli byście chcieli, nie wiem, mieć jakiegoś skinka, emotkę czy coś, co nie, to pamiętajcie, warto wbić, można wygrać, będzie losowanie na czacie, z czatu, więc bardzo serdecznie zapraszam. No i co? I to by było już na tyle z tego odcinka informacyjnego. Nie chcę was zanudzać, taki szybki odcinek informacyjny. I trzymajcie się do następnego. Pozdro!